Próba mikrofonu. <laughs> Uhuhu. W tą stronę się jedzie. <laughs> Gdzie jest sztruks? <laughs> Wow. No, nagrało się ta twoja kompozycja.
Jedzie Tomasz, znany wszystkim jako Dziaba. <laughs>
Nagrywałeś?
No.
Dobrze, że nie piznałem.
Tylko się nie zatrzymuj, bo w ciebie wrąbię.
No. Ale tam ładnie skoczyłeś w którymś momencie. Ja jechałem za tobą i ja se ładnie tak zdjąłem tą muldę, zamortyzowałem, żeby nie było szarpnięcia na kamerze, ale to fajnie wyskoczyłeś.
Nie, ja chcę zobaczyć to, co mi zabrało tą nartę tam. <laughs> Jakbym tam wglebnął.
No.
Ja nie zauważyłem tej kuli po prostu lodu, nie?
Trochę daleko. No.
Tam była taka kula lodu.
<laughs> Uhuhu. W tą stronę się jedzie. <laughs>
Idziemy teraz tu. Ale pruje chłopak, ale pruje! O!
Widziałeś tę grudę lodu?
<laughs> To jest ta, którą ja zahaczyłem.
Coś to zrobił, panie. Bałwana. Świeci, świeci. Gdzie jest sztruks? Gdzie jest sztruks? No, to było dobre.